Zaklęta melodia. W opuszczonym zamku, gdzie cienie tańczyły na spękanych ścianach, żył stary skrzypek o imieniu Elias. Jego muzyka była nieziemska, a skrzypce, które trzymał w rękach, wydawały dźwięki, które przekraczały granice ludzkiego pojmowania. Pewnej nocy, gdy księżyc wspiął się na zenit, Elias zagrał swoją najpiękniejszą melodię. Dźwięki wypełniły przestrzeń, a wokół niego zaczęły materializować się postacie. Były to duchy, które przyszły, by posłuchać jego muzyki. W zamku rozbrzmiewały ich szeptane historie, tajemnice i pragnienia. Jednak Elias miał swoje własne tajemnice. Skrzypce, które trzymał, były zaklęte. Kiedy grał, energia duchów przepływała przez niego, a on sam stawał się coraz słabszy. To była cena, jaką płacił za swoje nieziemskie umiejętności. Duchy opowiadały mu o swoich życiach, o miłości, zdradzie i niewyjaśnionych zbrodniach. Elias zanurzał się w ich historiach, a ich emocje przepływały przez jego palce na struny skrzypiec. W zamku zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Ściany krwawiły, a meble poruszały się same. Kiedy Elias zrozumiał, że jego życie jest na wyczerpaniu, postanowił zagrać ostatnią melodię. Dźwięki były tak piękne, że duchy zaczęły się rozpływać w powietrzu. Jednak wtedy zjawiła się czarna dama, najpotężniejsza z duchów. Miała oczy jak węgle i wargi, które przypominały krew. Czas na twoją zapłatę, Eliasie, jej głos brzmiał jak szept z zaświatów. Elias wiedział, że nie ma wyboru. Zagrał ostatnią nutę, a jego ciało zaczęło się rozpadać. Jego dusza wtopiła się w skrzypce, a czarna dama zniknęła w mroku. Od tamtej pory skrzypce Eliasa były przeklęte. Ktokolwiek na nich zagrał, stał się częścią ich historii. I tak dźwięki Eliasowej muzyki przetrwały wieki, a w zamku nadal słychać szeptane opowieści duchów. Elias zniknął, ale jego melodia żyje dalej. Kiedy ktoś zagra na zaklętych skrzypcach, duchy ożywają na chwilę, by opowiedzieć swoje historie. Jednak nikt nie wie, co się stanie, gdy ostatnia nuta zabrzmi.